Cześć! Na naszej stronie zaszło sporo zmian. Przede wszystkim ograniczyliśmy ilość podstawowych kategorii w celu ułatwienia wyszukiwania produktów. Aby przyspieszyć wyszukiwanie, możesz również skorzystać z naszej wyszukiwarki, wpisując nazwę lub I D produktu. Jeśli chcesz, produkty możesz posortować alfabetycznie. Możesz również posortować alfabetycznie wszystkie kategorie. Na stronie pojawił się też chatbot, który pomoże Ci rozwiązać wszelakie trudności. Dodatkowo dodaliśmy ostatnio opcję Ponów zamówienie. Dzięki niej możesz w łatwy sposób powielić poprzednie zamówienia. Śledźcie na bieżąco nasze zmiany. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.